Teraz dodamy komponent rejestracji użytkownika, abyśmy mogli pozwolić naszym użytkownikom zarejestrować się w naszej aplikacji. I rzeczywiście stworzymy tutaj dwa nowe komponenty. Zamykamy teraz wszystkie otwarte pliki i przechodzimy do naszego folderu aplikacji. Tu jest nasz folder aplikacji i to, co teraz zrobimy, to utworzymy nowy komponent. Najpierw utworzymy komponent główny. Komponent nazwiemy Home. Klikamy prawym i wybieramy Generate Component i nazywamy nasz komponent Home i klikamy Enter. I od razu dodamy drugi komponent, Generate Component. Ten komponent będzie komponentem do rejestracji użytkownika i nazwiemy go Register. Register, klikamy Enter i został dodany. I mamy tutaj dodany komponent Home i tutaj Register. Czyli w tym momencie dodaliśmy dwa nasze nowe komponenty do naszej aplikacji i komponent Register, komponent rejestracji, będzie jak gdyby dzieckiem, potomkiem do komponentu głównego, do komponentu Home. Dobrze, to zacznijmy teraz od stworzenia tego komponentu Home, zawartości dla tego komponentu Home. Przejdźmy do Home HTML. To, co tutaj jest, kasujemy, bo tego nie będziemy używać i nasz Home komponent to będzie nasz główny komponent, który będzie oczywiście widoczny na głównej stronie. Będzie u góry belka nawigacyjna, a poniżej będzie nasz Home komponent. I my teraz w tym Home komponencie chcemy umieścić przycisk do rejestracji i jakiś tekst, można powiedzieć, reklamujący naszą stronę albo jakiś coś w rodzaju motta, no coś takiego. I teraz utworzymy sobie tutaj kontener, w którym będziemy chcieli to wyświetlać. Dodajemy sobie teraz diva, dodajemy diva, tak. Temu divowi nadamy klasę Bootstrap, będzie to klasa container, no bo to będzie nasz kontener. Container, mamy nasz kontener i teraz w środku w naszym kontenerze dodamy sobie kolejnego diva, tak? Mamy kolejnego diva i w tym divie będziemy umieszczać między innymi tekst, który będzie zachęcał do zalogowania się na naszej stronie. I ten tekst, powiedzmy, że będziemy chcieli sobie wyśrodkować na naszej stronie, to dodamy sobie tutaj style i to będzie się równać text align i to będzie center, żeby ten tekst był wyśrodkowany na stronie. No i teraz dodamy sobie najpierw może nagłówek H1, główny nagłówek, w którym chcemy napisać. I tutaj w nagłówku H1 napiszemy znajdź swoją drugą połówkę. Dobrze, mamy nagłówek H1. No to teraz dodamy sobie paragraf. Dajemy P i w tym paragrafie napiszemy krótkie zdanie. Wejdź, aby zobaczyć swoje dopasowania. Może tak. Wejdź, aby zobaczyć. Wejdź, aby zobaczyć swoje dopasowania. Damy sobie tutaj trzy kropki. I teraz wszystko, co musisz zrobić, to zarejestrować się. Wszystko, co zarejestrować się, wykrzyknik. I to będzie nasz paragraf. Damy temu paragrafowi klasę lit, żeby to lepiej wyglądało. Tak, i dajemy klasę lit. Dobrze. No i pod tym paragrafem tutaj dodamy sobie przycisk do rejestracji i przycisk, gdzie możesz uzyskać więcej informacji. I dodamy sobie to w divie. Tutaj będzie div i w tym divie będą te dwa przyciski. I powiedzmy, że ten div też chcemy umieścić na środku. Damy sobie class text center. Tak, OK. I teraz tutaj będą te przyciski. Tu będzie pierwszy button i temu buttonowi nadamy klasę class i tu będzie klasa, którą mu nadamy. To będzie przede wszystkim, że to jest button i button powiedzmy primary. Primary i jeszcze nadamy, żeby to był duży przycisk. Button LG. I nadaliśmy klasy Bootstrapa i tutaj będzie na tym buttonie rejestracja. Rejestracja. Drugi przycisk będzie miał takie same klasy. To możemy go skopiować, wkleić i tutaj będzie po prostu więcej. I trzy kropki. Jeśli będziesz chciał się dowiedzieć więcej, no to kliknij ten button. Dobrze. I tutaj to będzie ten div, gdzie zapraszamy do rejestracji, a tutaj teraz dodamy sobie drugi div, gdzie będziemy mieć kolejny kontener, w którym będzie używany do wyświetlania formularza rejestracyjnego. I teraz tutaj sobie dodamy tego diva. Div.
Tak, to będzie ten div. Czyli ten div to będzie informacyjny, że jeżeli chcesz znaleźć swoją drugą połówkę, no to musisz się zarejestrować i przejść do rejestracji i do uzyskania więcej informacji. A tutaj będzie div, gdzie będzie używany do wyświetlania formularza rejestracyjnego. I ten div również będzie miał klasę container, czyli nadajemy klasę równa się container, tak, container. I w tym divie dodamy sobie kolejnego diva, div. Temu divowi nadamy klasę, dajemy klasę, że to jest klasa, że to będzie wiersz, Bootstrapa oczywiście, row, i nadamy, że chcemy, żeby to było content, justify content center, żeby to było wyśrodkowane. I tutaj jeszcze w środku, jak mamy wiersz, to teraz dodamy klasę, zrobimy diva z klasą dla kolumn, czyli div. I tutaj nadamy sobie klasę kolumn. I siatka w Bootstrapie, a klasa ma być class. I teraz Bootstrap oferuje 12 kolumn, to jest na całe rozłożenie, na całą szerokość ekranu, a my sobie będziemy chcieli to wyświetlić właśnie w czterech kolumnach i te cztery kolumny mają być wyśrodkowane, czyli na środku. No i my sobie tu nadamy klasę, tu będzie klasa column col 4, czyli 1/3 ekranu nam wystarczy do wyświetlenia tego formularza rejestracyjnego i ma to być na środku, w ten oto sposób. Dobrze, teraz możemy zapisać nasz komponent, nowy komponent główny. Tak, widzimy tutaj następuje kompilacja. Tutaj mamy już uruchomionego i nasze API, które działa, i mamy uruchomionego naszą aplikację SPA, która również działa. I teraz, jak mamy stworzony home komponent, no to teraz dodajmy ten nasz komponent do naszego komponentu aplikacji, czyli do naszego głównego komponentu. Tu jest nasz komponent app component HTML. I teraz tak, po prostu usuńmy istniejący komponent H1. To wszystko sobie usuwamy i teraz tutaj w to miejsce dodamy nasz nowy komponent, to będzie app home. Dodajemy app home komponent, aby wyświetlić zawartość naszej strony głównej, czyli mamy u góry nawigację, potem mamy nasz główny komponent, no i tu jeszcze jest ten value komponent. Możemy to zapisać i teraz możemy przejść do przeglądarki i zobaczyć, jak to wygląda w naszej przeglądarce. No to teraz przechodzimy do przeglądarki.
Dobrze, przeglądarka się uruchomiła. No i mamy tutaj ten nasz home komponent. Mamy znajdź swoją drugą połówkę i wejdź, aby zobaczyć swoje dopasowania. Wszystko, co musisz zrobić, to zarejestrować się. No, troszkę tutaj te przyciski wchodzą na siebie. Musimy tu zrobić odstęp. Zaraz się tym zajmiemy. Tutaj znajdź swoją drugą połówkę, też nam brakuje odstępu. No i ten komponent home jest za blisko nawigacji. Poprawmy to. No to przechodzimy teraz do naszego kodu, do naszego home component i tutaj, żeby ten komponent odsunąć trochę od nawigacji, to dodamy margines od góry, czyli skorzystamy z klasy MT. Mamy do dyspozycji od MT0 do MT5, to dodamy sobie 5, to powinien być dodany dość duży margines od góry. Dobrze, teraz tutaj musimy dać odstęp, bo tutaj to nam się skleiło. Teraz nasze przyciski musimy troszkę rozsunąć. No to tutaj dodamy margines, margin right z prawej. Powiedzmy, że dodamy sobie 3 i powiedzmy, że zmieńmy sobie ten przycisk dla więcej informacji, żeby nie był button primary, tylko żeby był button info. O, w ten oto sposób. Teraz zapiszmy nasz komponent. Teraz przekompilowuje się nasza strona i teraz możemy na nią wejść i zobaczyć, jak to wygląda teraz. No i widzimy, jest tutaj odstęp, zdecydowanie lepiej to wygląda. Tu już też jest odstęp, znajdź swoją drugą połówkę. I tutaj jak są przyciski, mamy rejestrację i więcej. O, tutaj jeszcze wyczyśćmy cache przeglądarki. Ctrl Shift Delete i teraz czyścimy cache przeglądarki. Wyczyść dane. Możemy to zamknąć. Teraz odświeżyć naszą stronę. OK. Dobrze. No widzimy, że teraz wygląda to zdecydowanie lepiej. Nasz home komponent. I zajmijmy się teraz naszą stroną rejestracji. I wróćmy do kodu i przejdźmy teraz do komponentu rejestracji. Czyli przechodzimy do komponentu register HTML. Register component HTML to jest tutaj ten kod. Oczywiście to usuwamy. I teraz tutaj utworzymy sobie nasz formularz do rejestracji, czyli dodajemy form. No i teraz tutaj w formularzu zaczniemy od nagłówka, powiedzmy H2 i w tym nagłówku będziemy dawać informację zapisz się, zapisz się i powiedzmy, że nadamy mu jeszcze również klasę class i tu będziemy chcieli, żeby ten nagłówek był text center.
Text center i jeszcze dodamy text primary. Primary. Dobrze. No to twórzmy dalej nasz formularz. Mamy H1, no to zróbmy sobie linię przerwy HR, tak. I teraz dodajmy sobie diva, gdzie będziemy wyświetlać input, żeby użytkownik wprowadził nazwę użytkownika. No to dodajemy sobie teraz diva, tak, i w tym divie będziemy dodawać input. Tak, no i ten input to będzie oczywiście type, to będzie text, tak, będziemy wprowadzać tekst, dodamy mu klasę, class, to będzie oczywiście form control, form control i damy tutaj jeszcze placeholder, placeholder, no i tutaj będzie nazwa użytkownika. Będzie się ona wyświetlać użytkownikowi, zanim coś wprowadzi. Użytkownika. Dobrze. No i oczywiście ten div też mu nadamy klasę i to będzie form group. Class równa się form group. Możemy go teraz skopiować, wkleić poniżej i teraz robimy input dla hasła, czyli tu będzie również klasa form group. Tutaj będzie oczywiście type, nie text, tylko password. Password, form control, klasa i placeholder. Tutaj będzie nie nazwa użytkownika, tylko oczywiście hasło. Tutaj sobie to wyrównamy. O, w ten sposób. I teraz dodamy przyciski do rejestracji i do anulowania akcji. I zrobimy sobie to oczywiście w divie. W divie będą te przyciski. No i ten div również będzie miał klasę, tak? I ta klasa to będzie form group i oczywiście text center. Text center. Dobrze. No i teraz dodajemy tutaj nasze przyciski, czyli button, tak, i button. Oczywiście będzie mieć klasę i to będzie, że to jest button, button i że to jest button, powiedzmy, success, czyli sukces. No i to button będzie oczywiście typu type i to będzie submit. Button typu submit, no i na tym buttonie będzie rejestracja.
Rejestracja i drugi button do anulowania akcji. Kopiujemy, wklejamy, tylko ten button już nie będzie success, tylko damy mu klasę button, powiedzmy default. Będzie on oczywiście inaczej wyglądał. No i typ oczywiście to będzie tutaj button. Button i to będzie anuluj. Anuluj. No i to by był nasz cały formularz do rejestracji. Mamy tutaj input do wprowadzenia nazwy użytkownika, hasło, no i przycisk do rejestracji i do anuluj. No to teraz musimy przejść do naszego pliku, naszego komponentu register. Przechodzimy i tutaj potrzebujemy dodać elementy i metody, które będziemy potrzebować. Przede wszystkim będziemy potrzebować przy rejestracji modelu, żeby przechowywać nazwę użytkownika i hasło. No to dodajemy sobie teraz tutaj model. Model. Model będzie typu any, czyli będzie dowolnego typu na tą chwilę i będzie na początku pusty. Mamy nasz model i teraz stworzymy tutaj dwie metody, które potrzebujemy. Jedna metoda to będzie do rejestracji, a druga do anulowania rejestracji, czyli że nie chcemy jednak się rejestrować. No to metoda do rejestracji to będzie register. Register. Tutaj mamy metodę register i w środku na chwilę obecną damy sobie tylko zalogować na konsolę, console log i będziemy chcieli w tej chwili tylko zalogować to, co będzie w tym modelu, czyli to, co użytkownik wprowadzi w polach, w tych inputach, nazwa użytkownika i hasło pojawi się i to będziemy chcieli zalogować na konsolę na razie. I tutaj dodamy sobie metodę do anulowania, czyli cancel. I w tej metodzie również analogicznie na konsolę sobie zalogujemy log i będziemy sobie logować, że anulowane. Anulowane. Akcja została anulowana. Dobrze, nie rejestrujemy się. I to na razie wystarczy. Możemy to zapisać i wrócić do naszego szablonu dla komponentu rejestracji. I teraz musimy poinformować, że ten komponent, ten formularz to jest formularzem Angulara. I teraz tutaj to zrobimy. Używamy hasza i teraz sobie damy nazwę register form. Register form i tutaj robimy, że to jest ngForm, czyli że to jest formularz angularowy. Ng form. Ng form, tak. No i jeszcze tutaj będziemy sobie, że ten formularz będzie mieć akcję ng submit, tak, ng submit i ta akcja to będzie ta nasza akcja, którą przed chwilą stworzyliśmy, czyli register. Możemy sobie skopiować, żeby nie popełnić błędu. Register. O, dobrze, także mamy już w tym momencie, że nasz formularz jest formularzem angularowym. No to teraz musimy jeszcze tutaj do naszych inputów pokazać, że to jest nasz model, ng model. Dodamy sobie dyrektywę, ale najpierw dodamy sobie tutaj, że te pola są wymagane, czyli required, required. No i teraz jeszcze do ng model potrzebujemy tutaj naszemu polu nadać name. Name równa się, no to jest nazwa użytkownika, czyli to będzie name równa się username. Username. No i teraz możemy dodać ng model. Korzystamy ze snippetu a ng model, wybieramy tab. No i teraz do jakiego pola bindujemy? No to jest nasz model. No i to będzie to nasze pole naszego inputa, które ma name username, czyli username. No i tak samo z drugim polem formularza, również będzie wymagane, tak, i również będzie musiało mieć name i będzie to nasz ng model. Tylko to teraz nie będzie user, tylko teraz tutaj będzie password, czyli jak mamy name, to będzie password i tutaj będzie nie username, tylko będzie password. Password odpowiada się. OK. Dobrze. No i jeszcze nam brakuje akcji na kliknięcie anuluj, czyli teraz dodamy sobie klik i to będzie cancel. Cancel. No bo taką metodę stworzyliśmy dla akcji anuluj. Teraz możemy zapisać nasz formularz. I teraz możemy wrócić do naszego home komponentu. Tu mamy nasz template naszego home komponentu i tutaj, tak jak powiedziałem, będziemy wyświetlać formularz rejestracyjny. Czyli teraz tutaj dodamy sobie nasz szablon app register i teraz będzie wyświetlony. I teraz możemy to zapisać i możemy przejść do przeglądarki. Przechodzimy do przeglądarki. Nasza strona się teraz ładuje. No i OK.
Mamy nasz formularz rejestracji. Oczywiście w tej chwili to nie jest dobrze, no bo tutaj się nam wyświetla znajdź swoją drugą połówkę i przyciski do rejestracji i do uzyskania więcej informacji. No i od razu nam się tu pokazuje zapisz się, czyli nasz formularz rejestracji, nazwa użytkownika, hasło, rejestracja, anuluj. No tak nie powinno być, bo chcemy, jak to się wyświetla, no to to powinno być ukryte nasz formularz. A jak klikniemy przycisk rejestracji, no to to się powinno chować, a to powinno być wtedy pokazywane. No to teraz przejdźmy do naszego home komponentu, wróćmy do kodu. I teraz tutaj w naszym home komponencie musimy zrobić warunkowe wyświetlanie, czyli korzystamy z ngIf i teraz tutaj dodajemy sobie a ngIf tab i teraz tutaj to będziemy mieć, stworzymy sobie coś takiego jak register mode. Register mode, czyli tryb rejestracyjny. I teraz jeśli ten tryb rejestracyjny to nie będzie, że nie jesteśmy w trybie rejestracyjnym, no to wtedy ma być wyświetlany ten div. A jeśli będziemy w tym trybie rejestracyjnym, no to będzie wyświetlany ten div. I tu będzie register mode, czyli jeśli register mode będzie true, jeżeli jesteśmy w trybie rejestracyjnym, to będzie wyświetlane to, a w przeciwnym razie będzie wyświetlane to. No i oczywiście tutaj do rejestracji, tutaj musimy dodać zdarzenie, czyli musimy skorzystać z click i tutaj będzie register toggle, czyli przełącznik rejestracji. Jeśli naciśniemy rejestrację, no to wtedy będzie się zmieniał ten register mode z false na true i wtedy będzie ukrywał tego diva, a będzie pokazywał tego diva. No i nazwiemy sobie to register toggle. Register toggle. No i teraz oczywiście musimy stworzyć akcję register toggle i właściwość register mode dodać. No to sobie to skopiujmy, to sobie możemy zapisać. Teraz wracamy do naszego home komponentu, przechodzimy i teraz jak mamy tutaj nasz home komponent, no to tutaj u góry dodajemy sobie właściwość register mode, ustawiamy ją na początku na false, no bo nie jesteśmy w trybie rejestracji. No i teraz jeszcze tutaj dodamy sobie metodę register toggle. Żeby się nie pomylić, możemy sobie skopiować tą metodę. Tak? I teraz tutaj dodajemy metodę register toggle i w środku w tej metodzie będziemy odwoływać się do register mode.
mode. Tutaj oczywiście this register mode, tak, i teraz jeśli będzie przycisk kliknięty, no to będziemy zmieniać na this register mode, czyli z false na true. I tutaj na końcu oczywiście średnik. Teraz możemy sobie to zapisać i teraz możemy wrócić do przeglądarki. Przechodzimy do przeglądarki i teraz widzimy, pokazuje się nam tylko home, nie pokazuje się nam komponent rejestracji. I teraz jeśli klikniemy na rejestrację, tamto się chowie, a pokazuje się komponent rejestracji. Teraz jak sobie włączymy narzędzia deweloperskie, F12, mamy narzędzia deweloperskie, mamy konsolę, tak. No tutaj mamy błąd unauthorized, to chodzi o value controller, no bo on jest zabezpieczony, no a my na razie tego tutaj nie realizujemy, tym się zajmiemy później. No i teraz jak będziemy chcieli się zarejestrować, wprowadzimy jakieś dane, jakieś hasło, klikniemy rejestrację, no to widzimy, że te dane są wysyłane na konsolę. No bo na razie sobie zrobiliśmy, że model ma być wysyłany na konsolę. Natomiast jeśli klikniemy anuluj, no to również to jest wysyłane na konsolę, jest wysyłane anulowane. Dobrze, to by było tyle w tym odcinku, a dalej będziemy działać w następnym odcinku. Już ten odcinek jest i tak troszkę przydługi. Oczywiście jeszcze należy pamiętać, że należy oddać kody do repozytorium.